Rozmowa o dziewiątej.
Krzysztof Bałuk, witam. Nina Kowalonek, zastępca dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Zielonej Górze jest moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
trzy i pół tysiąca, prawie trzy i pół tysiąca osób jest zarejestrowanych jako osoby bezrobotne w powiecie, tak?
Dokładnie tak, a dokładnie w, zarówno w powiecie ziemskim, czyli w powiecie ziemskim zielonogórskim, jak i w, tak, jak i w samej Zielonej Górze, bo przypomnę, że Powiatowy Urząd Pracy w Zielonej Górze obsługuje te dwa powiaty.
Jak i w samej Zielonej Górze. Chodząc po Zielonej Górze, jak widzimy ogłoszenia, przyjmę do pracy, przyjmę do pracy, przedsiębiorcy też mówią, brakuje ludzi do pracy, to z czego się biorą te e, właśnie wskaźniki bezrobocia?
No tu można powiedzieć, że ten aspekt jest wieloczynnikowy, dlatego że część osób, które zasilają naszą ewidencję, no, bardzo często nie spełniają wymagań, które pracodawcy wskazują w ogłoszeniach o pracę. Nie mają albo pod, tutaj kwalifikacji odpowiednich, bądź nie mają wystarczającego doświadczenia zawodowego. No i stąd później te rozbieżności, że ofert pracy wydaje się, że faktycznie jest dość sporo, a z drugiej strony w ewidencji Urzędu Pracy praktycznie te trzy i pół tysiąca osób bezrobotnych no, nadal jest.
Może te płace są troszeczkę za niskie, bo w porównaniu na przykład do pomocy społecznej liczą te osoby na pewno te pieniądze.
To też jest jeden z aspektów, bo bardzo często, jeżeli faktycznie te kwalifikacje no, nie są aż tak wysokie, że pozwalałyby na to, aby podjąć zatrudnienie w zawodach, które są dobrze opłacane, bo też chciałabym zwrócić jednak mimo wszystko uwagę na to, że większość ofert, którymi dysponujemy w naszej ewidencji, ewidencji Urzędu Pracy, to jednak mimo wszystko są już oferty, które nie zawierają tego minimalnego wynagrodzenia o pracę, że jednak pracodawcy, tak, ono jest wyższe, bo pracodawcy też zaczęli mimo wszystko to dostrzegać, że jeżeli będą wskazywać i oferować minimalne tylko wynagrodzenie za pracę, to jednak no, w krótkim czasie tego pracownika o oczekiwanych kwalifikacjach czy doświadczeniu jednak nie znajdą, ale tu zgodzę się z panem, że rzeczywiście jakby próbując podsumować, tak, że jeżeli podjęlibyśmy zatrudnienie przy tym minimalnym wynagrodzeniu za pracę, a jednak osoba korzysta z pomocy na przykład opieki społecznej, no to w takim rozrachunku może okazać się, że jej się po prostu najzwyczajniej w świecie nie opłaca podejmować pracy, no ale to jest przykre, tak, bo, bo praca to nie tylko dochód, tu także z tym się wiąże mnóstwo innych pozytywnych aspektów, a z drugiej strony no to jest też przykład, który dajemy temu młodszemu pokoleniu, tak?
Czyli wyższe jest, tak?
I bardzo często później mówimy o tym takim dziedziczonym bezrobociu.
Jaka kwota by była taka satysfakcjonująca? pięć, sześć, siedem?
Tysięcy.
Ale mówimy brutto czy, czy, czy netto, <laughs> bo myślę, że przy tym tak, cztery, tak, jednak, jednak pracownicy często tak, pytają ostatecznie, w jakim rozrachunku rzeczywiście tutaj otrzymają wynagrodzenie, ale ważne są też te takie aspekty dodatkowe.
Mówię o pracodawcy brutto. <laughs> Aha, bo pytają głównie netto, jakie jest. Tak? Pytają jak na rękę ile będą.
Pytanie, mówimy o zatrudnieniu na umowę o pracę czy umowę zlecenie. Często też pracodawcy w tym początkowym okresie jednak decydują się na zatrudnienie pracownika na umowę zlecenie, obawiając się, i to też są doświadczenia gdzieś podejrzewam, że takie powielające się, że pracownik szybko ich opuści, więc stąd właśnie decyzja o zatrudnianiu najpierw na tą taką ostrożniejszą dla nich umowę zlecenie, a później ewentualnie, jeżeli pracownik się sprawdza, to oferują umowę o pracę.
Młodzi ludzie także są w, w grupie tych właśnie trzy i pół tysiąca osób bezrobotnych, ale to głównie po to, żeby ewentualnie zdobyć jakieś środki na rozpoczęcie swojej przyszłej kariery zawodowej, tak?
Bardzo często tak, aczkolwiek teraz w naszej ewidencji praktycznie dwadzieścia procent osób zarejestrowanych jako osoby bezrobotne to są właśnie te osoby do trzydziestego roku życia. Mimo wszystko cały czas najwięcej mamy osób bezrobotnych długotrwale. Oczywiście w tych kategoriach też mogą zawierać się osoby młode do trzydziestego roku życia. Osób długotrwale bezrobotnych jest blisko czterdzieści procent. Ale też, tak jak pan wspomniał, rzeczywiście bardzo często decyzją młodych osób o rejestracji w Urzędzie Pracy są jakby profity, które też często z tą rejestracją się wiążą, a mianowicie formy pomocowe, które ma do zaoferowania Urząd Pracy. Więc jest to między innymi, tak, na start między innymi dotacja na rozpoczęcie działalności gospodarczej.
Na start, tak?
W tej chwili Powiatowy Urząd Pracy w Zielonej Górze przyznaje dotację w wysokości do trzydziestu tysięcy złotych, przy czym warunkiem oczywiście jest później prowadzenie działalności gospodarczej przez wymagany okres minimum dwanaście miesięcy. Ale też chciałabym podkreślić, że to też nie jest tylko i wyłącznie domena młodych osób, że starają się u nas w urzędzie o dotację właśnie na ten cel, na cel rozpoczęcia działalności gospodarczej. Tak naprawdę wnioski składają osoby w różnym wieku, w różnym wieku decydują się na to, aby z etatu przejść właśnie na tą własną działalność gospodarczą.
Siłą Polski właśnie są małe i średnie firmy. One są bardziej elastyczne od tych dużych korporacji, łatwiej się przystosowują, ale też wymagają pewnego rodzaju odwagi, prawda? Bo tych opłat związanych z funkcjonowaniem firmy niestety jest jeszcze bardzo dużo.
To prawda i bardzo często też te osoby, które decydują się na ten krok, jakby tych, tych aspektów nie biorą pod uwagę. Mimo wszystko też wiele branż jakby zmusza, można powiedzieć już tak w cudzysłowie, do tego, aby jednak otwierać działalności gospodarczej, a nie tutaj szukać pracy na etat, bo bardzo często jej nie ma, czy nawet w takim też rozrachunku niektóre z branż wręcz proszą się o to, żeby osoba tutaj rozpoczęła działalność gospodarczą i też ta forma bardzo często B dwa B, tak, działalność dla działalności ma miejsce i stąd też właśnie decyzja o tym, żeby taką działalność rozpocząć. Tak jakby nawet może wyprzedzając pytanie, <laughs> powiem, jakie najczęściej działalności osoby bezrobotne otwierają i z czym startują i skąd rzeczywiście tutaj jakby ten mój wniosek, że, że, że to bardzo często rynek wymusza to, że te osoby decydują się na własną działalność gospodarczą.
Właśnie. Startują. Z czym startują?
Najczęstsze takie działalności, które obserwujemy z środków dotacji, które powstają, to tak zwana branża beauty, tak, więc salony kosmetyczne, tak, to widać, bo jest ich rzeczywiście dużo i też od pewnego czasu obserwuję, że może mimo że zapotrzebowanie jest, bo faktycznie jest, to ofert pracy w urzędzie akurat w tej branży za dużo nie mamy, ale przekłada się to właśnie między innymi na te małe działalności gospodarcze, które no najczęściej panie otwierają, więc i salony kosmetyczne, stylizacja paznokci, salony fryzjerskie, barberskie, tak, więc tutaj rzeczywiście jest tego sporo.
To widać. No tak, ale jak, jak rozmawiałem właśnie z tymi ludźmi, którzy się tym zajmują, to oni też kończą działalność, bo kiedy się kończy ten mały ZUS, kiedy te opłaty zaczynają rosnąć, to muszą się też przebranżawiać, ponieważ te koszty no, pochłaniają znaczną część ich zarobków.
Mhm.
Ale jeszcze dodatkowo powstają takie różnego rodzaju instytucjonalne formy wsparcia, jak na przykład branżowe Centrum Umiejętności. Są takie instytucje, które w jakiś sposób tym młodym, zwłaszcza młodym ludziom, którzy startują dopiero w branży, pomagają, tak?
Mhm. Mhm. No zdecydowanie, tak? To akurat jest naprawdę świetna inicjatywa, która przede wszystkim pozwala młodym, ale nie tylko, tak? Bo jeżeli na przykład mówimy o Branżowym Centrum Umiejętności Informatyki i Programowania, to jest B C U numer jeden, które powstało przy Zespole Szkół Elektronicznych w Zielonej Górze, to tutaj te szkolenia, które oferuje B C U, również są szkoleniami skierowanymi i do nauczycieli, ale także osób starszych w zasadzie w każdym wieku, które są właśnie z tej branży informatycznej i programowania, a sam, sama ta wartość dodana to jest odświeżenie bardzo często kwalifikacji, które akurat w tej branży no, nieustannie się zmieniają. Tutaj nie można wypaść z rynku, cały czas trzeba się doskonalić i właśnie tym tutaj tą odpowiedzią jest B C U, które dodatkowo dysponuje też nowoczesnym sprzętem i to jest to kolejna wartość dodana, tak? Bo bardzo często właśnie te osoby no, nie mają możliwości, aby te kwalifikacje podwyższyć w inny sposób, więc tutaj to jest odpowiedź rynku.
A jakie są takie dominujące branże właśnie wśród tych ludzi, którzy podejmują działalności gospodarcze, oprócz tej beauty?
No, oprócz beauty, tak, między innymi branża nieruchomości, więc agenci nieruchomości. Tutaj też bardzo często to są działalności indywidualne, bardzo często też oczywiście współpracujące z większymi firmami, ale jednak na własnym rozrachunku. Branża budowlana, projektowanie, między innymi wspomniana branża informatyczna, więc programiści, oni też najczęściej rozpoczynają własne działalności gospodarczej, dzięki czemu mają możliwość współpracy w zasadzie nie tylko w całej Polsce, ale i na całym świecie z różnymi firmami, dla których mogą między innymi właśnie tworzyć programy. No i kolejna z takich, właściwie można też powiedzieć, branż prawnicza, tak, bo też w większości, no między innymi nasz uniwersytet kształcący przyszłych prawników, oni także otwierają po aplikacji własne działalności gospodarcze, własne kancelarie prawnicze i między innymi także występują z wnioskami do Urzędu Pracy.
Ten rynek, jeżeli chodzi o ilość osób bezrobotnych, jest już stabilny, czy tak ten poziom jest, no, nie da się ani w górę, ani w dół?
Mhm. Czy powiedziałabym jednak, że w tym naszym regionie lubuskim, a przede wszystkim tutaj mogę odnieść się do powiatu zielonogórskiego i miasta Zielona Góra, mogę powiedzieć, że jest stabilny, ale należałoby zachować pewną ostrożność, tak? Bo jeżeli właśnie spojrzymy na tą liczbę osób bezrobotnych, to ona w zasadzie jest bardzo porównywalna z miesiąca na miesiąc. Aczkolwiek już tutaj sprawdzając właśnie na, na potrzeby dzisiejszej audycji liczbę osób bezrobotnych, która napłynęła do Urzędu Pracy w miesiącu listopadzie, no przypomnę jeszcze dwa dni listopada roboczego nam oczywiście pozostał, ale już widać, że ta liczba wzrosła o prawie sto osób. Więc rzeczywiście miesiąc do miesiąca to jest mimo wszystko sporo. Aczkolwiek na to wpływ między innymi mają raz, że napływ osób bezrobotnych do ewidencji urzędu, czyli tych osób, które się u nas rejestrują, ale także odpływ, tak? Bo to jest generalnie różnica tych dwóch czynników. I mimo że osób do ewidencji Urzędu Pracy w miesiącu październiku wpłynęło więcej niż w listopadzie, to może się okazać, że po prostu było mniej wyrejestrowań, tak? Więc jednak rynek pracy no, nie do końca jest na tyle pozytywny, że te osoby bezrobotne znajdują pracę, bo jednak to jest końcówka roku, tak? Więc tutaj też pracodawcy są ostrożni w tym, żeby oferować nowe miejsca pracy. Jeżeli już zdarzają się wakaty, to najczęściej takie naturalne, tak? Że jeżeli ktoś traci pracę i pracodawca chce uzupełnić to miejsce, bo ktoś się zwolnił, no to wtedy najczęściej właśnie poszukuje pracowników.
Ale do końca roku już niewiele czasu pozostało, także być może ta sytuacja się zmieni na bardziej pozytywną. Dziękuję bardzo.
Dokładnie.
Nina Kowalonek, zastępca dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy w Zielonej Górze, była naszym gościem. Dziękuję pani bardzo.
Dziękuję również.
Rozmowa o dziewiątej.